Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Nie wszyscy zawodnicy zjechali do Wrocławia. Poziom turnieju jednak będzie bardzo wysoki. To możemy zapewnić, mówią organizatorzy.
Z tych wszystkich, których planowaliśmy do, do zaprezentowania tutaj w tej hali, no zabraknie z pięciu, sześciu zawodników, którzy, którzy reprezentowali nasz kraj w ostatnich latach. Z tym, że są to już zawodnicy, którzy bardziej poświęcają się karierze zawodowej, dlatego wydaje mi się, że no wszyscy, którzy są brani przede wszystkim pod uwagę przez trenerów reprezentacji Polski, tutaj dzisiaj wystąpią, no i, i generalnie będzie to kwalifikacja do Mistrzostw Europy.
Sobota będzie kluczowym dniem mistrzostw. Fanów ciekawych pojedynków nie może wtedy zabraknąć w Orbicie. Wszystko będzie okraszone efektowną oprawą. Wrocławski turniej ma jednak mocnego konkurenta.
Ciężko konkurować z Mistrzostwami Świata, które się teraz odbywają, ale mam nadzieję, że godziny finałów wplatają się między mecze, między, między, między mecze eliminacyjne Mistrzostw Świata, dlatego warto poświęcić chociaż chwilę czasu, żeby przynajmniej tutaj godzinę spędzić na hali. Wstęp jest za darmo. Warto zobaczyć tutaj każdą walkę, bo nie zawsze finały są walkami najlepszymi, nieraz walki eliminacyjne są bardziej emocjonujące niż te walki finałowe, gdzie zawodnicy są już mocno wyeksploatowani. Na pewno, na pewno ten jutrzejszy dzień będzie fajniejszy niż dzisiejszy, taki trochę bardziej przewidywalny. No dzisiaj będzie no niestety walka po walce i musimy się zmieścić z zakończeniem wszystkich pojedynków.
Na dużą frekwencję i doping liczą wrocławscy zawodnicy. Oni chcą zaprezentować się z jak najlepszej strony przed swoimi kibicami.
Tak na dobrą sprawę wczoraj patrzyłem się na listy startowe. Wrocław może mieć praktycznie we wszystkich finałach może być reprezentowany przez zawodnika z Wrocławia albo zawodnika mieszkającego na Dolnym Śląsku. Dlatego to nie tylko panie, mamy bardzo fajnych chłopaków, którzy, którzy też są reprezentantami, pełni medalistami Mistrzostw Świata i Europy. Dlatego na pewno będzie to duży atut, że dużo zawodników walczy stąd, z naszego regionu i, i liczymy, że publiczność będzie mi dopingowała.
Warto pamiętać, że w dwa tysiące siedemnastym roku we Wrocławiu odbędzie się największa sportowa impreza w Polsce i zarazem jedna z największych na świecie, czyli World Games.
Może nie jest to bezpośrednia impreza testowa przed World Games, ale już robimy, robimy przymiarkę właśnie do World Games. Chcemy corocznie organizować tutaj dużą imprezę, głównie amatorską. Nie wiem, czy będą to zawody rangi Mistrzostw, Mistrzostw Polski jeszcze, czy rangi Mistrzostw, czy, czy rangi Polish Open, albo rangi nawet Pucharu Świata, bo są takie możliwości. No chcemy zobaczyć możliwości hali na takim turnieju troszeczkę, no, ciężko nazwać tutaj Mistrzostw Polski turniejem mniejszej rangi, ale, ale na turnieju, który, na którym wiem, że zapanujemy, ale na pewno, na pewno jest to impreza, z której wyciągniemy wnioski, będziemy wiedzieli mniej więcej, jakie błędy popełniamy, bo na tych błędach będziemy musieli się bardzo, bardzo koncentrować.
Mistrzostwa potrwają do soboty w hali Orbita.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.